Legal, tender and fine. She's not conceited, but she knows she's a dime. She's legal, tender and fine. She pick my pocket, but come
Witam w pierwszym odcinku programu Shotgun, programie poświęconym broni, ale w sposób bardzo specyficzny, znaczy nie będziemy mówić o historii broni, nie będziemy mówić o sporcie, będziemy mówić o technice, taktyce, zastosowaniu, konserwacji, budowie prawdziwej, ostrej broni. Tego typu programów w polskim YouTubie jest niezwykle mało, możemy korzystać z zagranicznych portali. No, wiąże się to oczywiście z ilością broni posiadanej przez naszych obywateli, więc myślę, że taki materiał może przydać się zarówno co do szerzenia oświaty strzeleckiej, jak również myślę, że znajdą się odcinki przeznaczone dla osób, które chcą nieco poszerzyć swoją wiedzę na temat budowy broni. To, czym się będziemy zajmować, to głównie strzelba gładkolufowa, w związku z tym nie będziemy się rozstawać ze strzelbą Mossberg, model 500, klasyczną strzelbą gładkolufową przeładowywaną ręcznie, ale zanim przejdziemy do strzelby, chciałbym rozszyfrować jeden temat związany z kalibrem broni. Aby zrozumieć, co to znaczy kaliber 12, strzelba przed chwilą pokazywana Mossberg, to jest właśnie kaliber lufy 12, ale nie milimetrów. Milimetry odnosimy tylko do broni z lufami gwintowanymi. Mam tu parę sztuk amunicji. To jest amunicja pistoletowa 9 mm, amunicja 7,62 używana w kałasznikowach. Nieco większa amunicja, ale również o kalibrze 7,62 oraz tak zwana brytyjska 303, pocisk karabinowy o kalibrze 7,94. Mówiąc o kalibrze broni, która posiada lufy gwintowane, oczywiście mam na myśli wewnętrzną średnicę lufy, która odpowiada tym właśnie częściom każdego z naboi, czyli samemu pociskowi. Ma się to zupełnie nijak do broni gładkolufowej, ponieważ w przypadku naboju do broni gładkolufowej, czyli dokładnie do strzelby Mossberg kalibru 12, mówimy o tak zwanym wagomiarze. Cóż to znaczy? To znaczy kaliber określony jest w ilości kul, które można odlać z jednego funta ołowiu. Jeden funt ołowiu to jest około 0,45 kg, inaczej mówiąc 1 kg to jest 2,2 funta. Czyli biorąc 1 funt ołowiu, ile możemy odlać tego typu kulek, które całkowicie wypełniłyby lufę. To znaczy, że odlana kulka musi być o średnicy lufy. Ile takich kulek możemy odlać? No, nie mam co prawda większej kulki ołowianej, ale mam orzecha, czyli wiadomo, że żeby wypełnić tą lufę, Potrzebna byłaby nie tego typu kulka, tylko dużo większa, na co zużyjemy oczywiście dużo więcej ołowiu. W związku z tym z jednego funta możemy odlać 20, 30 tego typu kulek, no albo tylko 12 takich kulek. I te 12 kulek wejdą nam w lufę. To jest właśnie kaliber 12. Mówiąc o strzelbach, mówi się również o kalibrze 12 łamanym przez na przykład 70 czy 76. O co chodzi? Chodzi o długość komory. To już wszystko. Zapraszam na obejrzenie następnego odcinka, który będzie dotyczył podstawowego działania strzelby, czyli w jaki sposób ją załadować i z niej wystrzelić.